Witam wszystkich serdecznie. Sobota, już po świętach. Chcę tutaj troszkę ogarnąć u gołąbku, bo tam mróz ten puścił, trochę brudno jest. Później wam pokażę, jak <clears throat> posprzątałem. E, wygonię gołąbki, ale czaposzy nie wyganiam, bo jastrząb tutaj walił nas strasznie, strasznie. No ale wygonię. A coś tam poleciało. Może białego nawet. Dobra, wyganiam gołąbki, słuchajcie. Jest tutaj bajzel, jest niesamowity. Ale to nic, wygonię. Czekajcie sekundę, tylko tutaj powiem. Mój pies już tam się niepokoi. No dobra, jazda. Gołąbki wylatują. Wylatują, wylatują, wszystko wylatuje. Wszystko wylatuje. Jazda, jazda, wylatują gołąbki. Wylatują gołąbki. O, czekajcie chwilę. Dobra, zerwały się wszystkie. Czekajcie, tylko tu teraz zamknę. Ale mój pies nie lubi, jak ja ganiam. O, coś tam lata górą. No, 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 coś jest obcego. Słuchajcie, czekajcie. Nie usiąść trochę je podkręcę jeszcze. O, coś tu do nich dochodzi, coś dochodzi. Co to jest? Jakby pocztowy, jakby jakiś... No, coś tam chce siąść tu do nich. Te zaraz siądą, bo są głodne. O, tu dolatuje coś. Białego coś, co to jest? Co to coś białego? Coś białego. I tam drugi coś białego, też tu coś leci. O, tutaj coś leci teraz koło tego budynku. Doleci do mnie? Zobaczymy, zobaczymy. Nie, tam gdzieś lata trochę dalej. Jeden, tu drugi. Coś doleciało do moich. Czekajcie, jeden doleciał górą, przyleciał do moich, doleciał.
Co to jest? Co to było? Coś było. Ciemny, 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 chyba ciemny. Jak się nie mylę, to ciemny jest. A ten drugi tu leci. Ciekawe, czy doleci? O, chce siadać, chce siadać, chce siadać. Czekajcie. O, siada, siada. Co to jest? Dryjer? Nie, coś łapciatego. Krymek. Krymek chyba. Albo dryjer. A tu siedzi ciemny ze znakiem. Czekajcie, nasypię im tutaj na ziemię, to one zlecą. No, ciemny ze znakami siedzi, to chyba Andrzeja. O, tutaj leci ten krymek chyba, czy co to jest? Gdzie on poleciał? A tu gdzieś. Ale mój pies ujada, no. Zaraz zobaczymy, co to lata. Jeden ciemny na pewno siedzi. Jeden ciemny siedzi na pewno. Teraz wam pokażę. Ten chce siąść, ale moje są trochę najedzone, bo wczoraj im dużo nasypałem. A, poleciał ten. Gdzieś tam poleciał z powrotem. Gdzieś dalej. Gdzie jest ten ciemny? Był ciemny ze, ze znakami na bokach. A, tu jest, czekajcie, tu jest koroniaty. Jest, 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 jest. Ciemny koroniaty. <clears throat> A, przyleciał ten łapciaty, to przyleciało tutaj. O, zobaczcie, jaki głodny. On pewnie jastrząb mu pogonił sąsiadowi pewnie wczoraj albo przedwczoraj i on, zobaczcie, tu widzi u czaposzy i zlatuje na głód, na żarcie. No, pewnie całą noc gdzieś się tułał. Czekajcie, sypię mu tutaj rzepaku. Ciekawe, czy zleci. Tu, zobaczcie, gdzie on siedzi. No, jastrząb, jastrząb. Uciekają. O, zobaczcie, jaki głodny do, do tych moich. Aż tu zlatuje. A tamten, o tutaj przylatuje, teraz przyleciał, ciekawe, czy siądzie. No, ten głodny.
A sąsiada pewnie z... <clears throat> jakieś łapcie ma. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> A tamtego nie widać. Nie widać. Jeszcze jeden tu. Jeden albo dwa latało coś. No, później wezmę tego ciemnego, jak będę tam jechał, wypuszczę tam koło niego, niech tam do domu wraca, ja go nie chcę. Jeszcze z łapciami w dodatku, jakieś łapcie takie ma, zobaczcie. No jejciu, jejciu. No, jest, jest, jest tutaj. Głodny, biedny. No to nic, później go podrzucę do chaty, bo on teraz pewnie widzę, że za głodny jest, całą noc musiał się tułać. Dobra, biorę się za sprzątanie, jak ktoś doleci jeszcze, to wam nagram. Ale jakiś obcy przyleciał. Patrzę, że ten czaposz taki brudny jest też taki. Musiałbym im wody nalać może do kąpania. Dobra, na razie niech tutaj sobie chodzą po ziemi, póki jastrząb ich nie wystraszy. Słuchajcie, tak się boją latać gołębie normalnie, ale się nie ma co dziwić. Pójdą troszkę wyżej i już jeden, drugi się pokazuje. Także strasznie, strasznie. Czaposzy już dwa, dwa, trzy, cztery dni nie wypuszczałem czaposzy. Jutro może je wypuszczę, jak się trochę przejaśni. Postaram się je zgonić, wam nagram jeszcze w starym roku te czaposze. No jest, jest ciemny, jest ciemny. Dobra, niech one sobie żerują, ja się biorę, biorę rękawiczki i działam tutaj, bo, bo jednak muszę sprzątać. Dobra, na razie pauzę robię. No i dobra, posprzątałem, zaraz wam pokażę. Słuchajcie, tu gołąbki trochę latają. Ten ciemny siedzi, tu widzę cały czas, także będę musiał go później tam podrzucić, bo ja go nie chcę. A jadę w tamtą stronę dzisiaj, także tam go bliżej chałupy wyrzucę. Jest pochmurno, tak tak sobie, ale patrzę, bo były jeszcze dwa obce, w sumie trzy obce się pokazały. Proszę bardzo, myślałem, że nic nie będzie. No, wiecie, No, niech latają. Teraz wam pokażę. Po świętach musiałem. Na święta miały porządek i teraz też muszą mieć. To jest raz. Także słuchajcie, i czaposzy też ładnie ogarnąłem, bo przecież ja tak nie mogę. Właśnie to jest moje właśnie porąbane takie. Kurde, ja tak nie mogę normalnie. Muszę mieć. I tutaj też jest posprzątane wszystko. I wpuszczam. Na razie jest ciepło. Niech mi trochę tutaj wyziębi troszkę dupę, bo jak wejdą do gołębnika w takie ciepło, kurde, zaraz będą chciały jajka. I tak już widzę pocztowe. Pocztowe się gonią na jajka, ale muszę je odsadzić, może nie wiem. W każdym bądź razie jest obcy, jest posprzątane. Słuchajcie, jest obcy, jest posprzątane. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Niedługo nowy rok. Pozdrawiam.